Szyderstwa nieprzyjaciół Jezusa zdają się zadawać pytanie, czy ukrzyżowany pośród dwóch łotrów jest rzeczywiście Synem Bożym? Czy ta śmierć na drzewie hańby może być udziałem Mesjasza? Odpowiedź na to pytanie daje nam dobry łotr. On jako pierwszy odkrywa tajemnicę ukrzyżowanego Mesjasza. Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. Uznaje on w Jezusie Syna Bożego, Zbawcę, pomimo Jego poniżenia, zhańbienia, męki i śmierci. Jego modlitwa staje się pierwszą adoracją Jezusa ukrzyżowanego. On też jako pierwszy dostaje obietnicę zbawienia. Zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju.